Dzień dobry, Bartosz Aleksander Stasiak, pełnomocnik Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości na województwo podlaskie. Serdecznie Państwa witamy na naszej konferencji prasowej. Oczywiście w konferencji prasowej weźmie także pełnomocnik wojewody podlaskiego do spraw społeczeństwa obywatelskiego pani Małgorzata Mitura, ambasador Unijnego Młodzieżowego Dialogu z Fundacji Inicjatyw Młodzieżowych pan Maciej Trojan, no i oczywiście nasza niezawodna koleżanka z Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości Wiktoria Kul. Szanowni Państwo, zaprosiliśmy Państwa dzisiaj, żeby opowiedzieć o świetnej inicjatywie, która jest skierowana, skonstruowana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale jest inicjatywą skierowaną tylko i wyłącznie do młodzieży. Program nazywa się Fundusz Młodzieżowy. Są to środki, w ramach którego organizacje pozarządowe, organizacje trzeciego sektora skierowane do młodzieży, konstruujące programy dla młodzieży, będą mogły pozyskać środki na swoją działalność w ramach rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Szanowni Państwo, chcielibyśmy podkreślić na samym początku jeszcze jedną zasadniczą rzecz odnośnie programów rozwojowych dla organizacji trzeciego sektora. Bardzo ważna informacja, od dwa tysiące osiemnastego roku w ramach Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego Rząd Prawa i Sprawiedliwości wygospodarował środki w wysokości osiemset milionów złotych do tej pory w ramach dziesięciu programów, z którego organizacje mogły pozyskiwać środki. W przeciwieństwie do poprzedników, którzy utworzyli taki za swoich rządów tylko jeden program, który nazywał się F I O i w ramach tego programu przeznaczali tylko i wyłącznie sześćdziesiąt milionów rocznie. Szanowni Państwo, to jest dosyć istotna informacja, którą chcielibyśmy podkreślić, ponieważ Platforma Obywatelska, tak, która się nazywa, z całą szczerością możemy uznać za partię, która jest tylko i wyłącznie obywatelska z nazwy. Dlatego chcielibyśmy Państwu przedstawić jeszcze założenia programu odnośnie tego, jak złożyć te wnioski, w jaki sposób organizacje mogą pozyskiwać te środki i które organizacje, ale o tym opowie już Pani Małgorzata Mitura. Pani Małgorzato.
Ale w sprawie Funduszu Młodych czy Organizacji Pożytku Publicznego?
W sprawie Funduszu Młodzieżowego.
Dobrze.
Małgorzata Mitura, pełnomocnik wojewody podlaskiego do spraw rozwoju społeczeństwa obywatelskiego. Szanowni Państwo, Fundusz Młodzieżowy został podzielony na trzy priorytety. Pierwszy z nich to jest aktywizacja młodzieży w samorządach i ten priorytet jest podzielony na dwie ścieżki. Na wsparcie jednostek, na wsparcie młodzieży w jednostkach samorządu terytorialnego, czyli na przykład młodzieżowych rad gmin, oraz na drugą ścieżkę wsparcie organizacji studenckich, samorządów szkolnych, uczniowskich, doktoranckich. W ramach tych priorytetów przewidziany jest program regrantingowy. Myślę, że większość organizacji pozarządowych zna to rozwiązanie z programu Nowe F I O. Tutaj tak samo w ramach tego pierwszego priorytetu organizacje pozarządowe mogą starać się o rolę regrantera w każdym województwie. Na ten, na tą, na ten priorytet jest w tej chwili przeznaczone około dwa i pół miliona złotych w perspektywie dwuletniej. Poza tym są jeszcze dwa inne priorytety.
Organizacje młodzieżowe w życiu publicznym. Tutaj na wsparcie można otrzymać od stu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy przez, przez dwa lata. Chodzi o budowanie społeczeństwa obywatelskiego i o kształcenie postaw obywatelskich wśród młodzieży. Trzeci priorytet to wzmocnienie kompetencji organizacji młodzieżowych. Tutaj chodzi o wzmocnienie samego potencjału organizacji i o wsparcie od środka organizacji, tak aby mogły coraz prężniej i skuteczniej działać. Tutaj też od stu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych w perspektywie dwuletniej można otrzymać. Jeśli chodzi o samo aplikowanie, termin, do którego można składać wnioski, to jest dwunastego września tego roku do godziny szesnastej. Wnioski można składać przez, przez specjalny generator dostępny na stronie Narodowego Instytutu Wolności, a wszystkie szczegóły takie jak regulamin, broszura postępowania i krótkie Q and A są dostępne na stronie Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego, więc jeśli organizacje będą zainteresowane, a ja zachęcam serdecznie do aplikowania o te środki, ponieważ do tej pory nigdy nie było takiego wsparcia projektów młodzieżowych, zachęcam do zapoznania się z tymi informacjami na stronie N I W u albo na stronie Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego. Dziękuję bardzo.
Kto dokładnie może jeszcze się ubiegać o te pieniądze? Bo to nie tylko organizacje pożytku publicznego, ale i kluby uczniowskie i tak dalej, żeby pani to sprecyzowała, że to jest program do szerszego grona niż było do tej pory.
Tak. Zdecydowanie tak, ponieważ tutaj w przypadku środków, na, środków, które będą przeznaczone na regranting, operator będzie mógł przeznaczyć środki organizacjom, które tak jakby nie mają swojego statusu prawnego, czyli właśnie samorządom szkół, pod, szkół ponadpodstawowych, samorządom studenckim, kołom naukowym, czyli takim organizacjom, które do tej pory raczej nie mogły się starać o środki, ponieważ nie miały takiej formalnej możliwości, a teraz ta ścieżka się otwiera poprzez środki z regrantingu po tym, jak zostaną wyznaczeni operatorzy w każdym województwie.
Pieniędzy jest niewiele, krótki czas, więc zachęcamy, żeby jak najszybciej to zrobić. Kto pierwszy, ten lepszy.
Myślę, że akurat pieniędzy jest bardzo dużo jak na takie inicjatywy, ponieważ w systemie regrantingu to jest dwa i pół miliona złotych, także jest się o co starać i jest się o co bić. Ale tak, zachęcam serdecznie, ponieważ termin aplikowania to, tak jak już mówiłam, dwunastego września.
I w tym momencie pan Maciej Trojan.
Dzień dobry Państwu, Maciej Jarosław Trojan. Ja jako ambasador Unijnego Dialogu Młodzieżowego chciałbym zaapelować do młodych osób z młodzieżowych rad samorządowych, a także do organizacji studenckich, aby właśnie wystąpiły i złożyły wnioski w ramach Młodzieżowego Funduszu, ponieważ na pewno warto to zrobić i, i później można realizować bardzo ciekawe zadania. Dziękuję.
I proszę dać takie przykłady, na co mogą składać. Na przykład na to, na to i na to.
Tutaj może bardziej koleżanka odpowie.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o to, na co można przeznaczyć środki, są, na przy-, są to na przykład kursy, szkolenia, ale także konkursy, wystawy, flashmoby. Wachlarz jest bardzo szeroki tych działań i tak, i tak naprawdę myślę, że tutaj wyobraźnia wnioskodawców będzie ograniczała to, na co, na co będą chcieli złożyć środki.
Wycieczki szkolne.
Tak, dobrze, to może jeszcze na koniec tutaj dodam, skąd w ogóle powstała inicjatywa utworzenia Funduszu Młodzieżowego. Ta inicjatywa pojawiła się od samych młodych. To ten głos młodego pokolenia został wysłuchany w ramach rządowych konsultacji, w ramach utworzenia strategii na rzecz młodego pokolenia, którą inicjatorem i którą rozpoczął jest pan minister Mazurek, pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej. W ramach tych konsultacji w ubiegłym roku w całym kraju odbyło się szesnaście konsultacji wojewódzkich, w których wzięło udział ponad trzydzieści tysięcy młodych obywateli na, naszego państwa. Wsłuchując się w ten głos, ten fundusz został opracowany w ten sposób, aby mogli pozyskać fundusze na swoją działalność w ramach nie tylko organizacji pozarządowych, bo pamiętajmy, że w głównej mierze te konsultacje także dotyczyły na przykład samorządów uczniowskich, tak? Jest to pierwszy program dedykowany, dlatego chcielibyśmy jeszcze raz zachęcić wszystkich do tego, aby składali wnioski, pozyskiwali środki i wydali je w sposób mądry, tak aby kształtować tą ideę rozwoju społeczeństwa obywatelskiego.